Jak myślicie, czy chwila śmierci jest końcem, czy dopiero prawdziwym początkiem naszej historii? Czy tam, po drugiej stronie, odnajdziemy jeszcze ślady naszego ziemskiego życia? Czy dusza, stając przed Bogiem, rozpozna swoją obrączkę ślubną? To pytanie wydaje się dziwne, wręcz trywialne, ale kryje się za nim ból i tęsknota za bliskością, za tym, co na ziemi było święte. Czy materialne symbole, takie jak ten krążek złota, mają jakąkolwiek wartość w obliczu wieczności? A może jest coś w więzi, którą symbolizują, co przetrwa nawet sąd Boży? Wielu z nas straciło kogoś bardzo bliskiego. Serce wciąż szepcze imię ukochanej osoby. Czy Bóg, będący miłością, wymarze te wszystkie wspólne chwile? Czy dusza mojego męża, mojej żony będzie po prostu duchem bez żadnej pamięci o naszym ziemskim przymierzu? Pamiętam, jak moja babcia tuż przed odejściem mocno ściskała swój różaniec, nie obrączkę, chociaż z dziadkiem przeżyli razem sześćdziesiąt lat, ale ten święty sznur paciorków. Mówiła, że to jej bilet do nieba. Wtedy, jako dziecko, nie rozumiałem tego, ale dziś, patrząc na jej wiarę, widzę w tym głęboką mądrość. Symbol był ważny, ale ważniejsze było to, co symbolizował całe życie modlitwy. Dziś odkryjemy razem to, co na temat życia po śmierci, sądu i więzi zmarłych przekazała nam święta Faustyna Kowalska, apostołka Bożego Miłosierdzia. Zobaczymy, co naprawdę liczy się w tej decydującej godzinie i czy miłość małżeńska rzeczywiście może być tak silna, by przekroczyć próg śmierci. To będzie podróż do najgłębszych tajemnic wiary. Podróż, która powinna zmienić nasze patrzenie na każdy kolejny dzień naszego życia. Zostańcie ze mną, bo to, co święta Faustyna ujrzała, jest bardziej realne, niż moglibyśmy przypuszczać. Helena Kowalska urodziła się w tysiąc dziewięćset piątym roku w wielodzietnej, ubogiej, ale głęboko wierzącej rodzinie. Już od najmłodszych lat czuła powołanie do życia zakonnego, choć napotykała na ogromne przeszkody, głównie ze strony rodziców. Miała zaledwie trzy klasy szkoły podstawowej. Pracowała jako służąca w bogatych domach. Zanim wstąpiła do zgromadzenia sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, przeżyła wielkie wewnętrzne zmagania. Ostatecznie w wieku dwudziestu lat przekroczyła próg klasztoru, otrzymując imię siostra Maria Faustyna. Z pozoru była zwykłą zakonnicą pracującą w kuchni, ogrodzie czy przy furcie. Nikt nie podejrzewał, że ta prosta, skromna siostra doświadcza najwyższych łask mistycznych. Miała wizję Jezusa, Maryi, świętych, a także przyszłe losy Kościoła i świata. Przez kilkanaście lat jej życia Jezus powierzał jej wielką misję – głoszenie światu prawdy o Bożym miłosierdziu. Było to zadanie trudne, niezrozumiałe, często wyśmiewane przez innych. Dzienniczek świętej Faustyny nie jest zwykłym pamiętnikiem, to zbiór objawień, to bezpośredni zapis słów samego Jezusa i jej głębokich przeżyć mistycznych. Jezus wprost nakazał jej spisanie tych doświadczeń, Córko moja, pilnie słuchaj tych słów, które ci mówię. Żądam, abyś spisała każdą chwilę zetknięcia się duszy twojej ze mną. Chcę, aby te słowa były na pożytek wielu duszom. Z pięćset czterdzieści dwa. To autorytet samego Chrystusa stoi za tym tekstem, dlatego ufamy dzienniczkowi. Nie jest to tylko subiektywna relacja, ale przekaz boskiego przesłania, zaaprobowany przez Kościół katolicki i wynoszący Faustynę na ołtarze. Świętość Faustyny potwierdza, że to, co napisała, jest drogą do głębszego poznania Boga. Kontekst teologiczny tych objawień jest niezwykle ważny. Faustyna żyła w czasach, gdy w teologii dominowała często surowość i strach przed Bogiem sędzią. Jezus, objawiając się jej jako Król Miłosierdzia, nie neguje sprawiedliwości Bożej, ale przypomina, że miłosierdzie jest atrybutem największym. To miłosierdzie ma poprzedzać i przygotowywać świat na jego powtórne, ostateczne przyjście w chwale, kiedy będzie już tylko sędzią sprawiedliwym. Nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, otwieram wpierw na oścież drzwi miłosierdzia mego. Z osiemdziesiąt trzy. Objawienia Faustyny stanowią więc ostatnią deskę ratunku dla ludzkości. To teologiczny fundament naszego dzisiejszego rozważania. Czy obrączka ma znaczenie? W kontekście Bożego Miłosierdzia wszystko ma znaczenie, jeśli jest symbolem miłości i wierności. Wracając do naszego głównego pytania, czy dusza rozpoznaje swoją obrączkę ślubną po śmierci? Odpowiedź jest jednocześnie prosta i złożona. Prosta odpowiedź brzmi nie. Dusza po śmierci staje przed Bogiem naga i wolna od materii. W tym decydującym momencie sądu szczegółowego, jak uczy Kościół, liczy się tylko stan łaski. Liczy się miłość, którą żyliśmy i wierność Bożej woli. Obrączka ślubna, choć święcona, jest fizycznym przedmiotem. Nie może ona wejść do nieba, czyśćca ani piekła. Nasze relacje z Bogiem są relacjami duchowymi, a nie materialnymi. Ale jest też odpowiedź złożona, wynikająca z objawień Faustyny i głębszego zrozumienia natury miłości Bożej. Pytanie o obrączkę tak naprawdę jest pytaniem o pamięć i więź. Czy dusza pamięta? Absolutnie tak. Dusza po opuszczeniu ciała zachowuje pełną świadomość, pełnię swojej tożsamości osobistej. Pamięta każdą myśl, każde słowo i każdy czyn. Niebo nie jest miejscem, w którym nagle zapominamy o bliskich. Wręcz przeciwnie, święci w niebie widzą już wszystko w pełnym świetle Boga, widzą nasze życie takie, jakie jest. Więź małżeńska, jeśli była prawdziwie uświęcona i oparta na miłości, która jest echem miłości Bożej, ta więź nie zostaje wymazana. Ona się przekształca. Z ziemskiego przymierza staje się wieczną komunią w Bogu, który jest źródłem wszelkiej miłości. Faustyna wielokrotnie mówiła o wielkim świetle, w którym dusza widzi całe swoje życie. Jest to sąd miłosierdzia.
Widzimy, jak bardzo Bóg nas kochał i jak często nasza miłość do Niego i bliźnich była ułomna. A w tym świetle miłość małżeńska, wierność przyrzeczeniom, wspólnie niesione krzyże stają się wielkim atutem. One są żywą manifestacją naszego fiat, naszego tak dla miłości, którą symbolizowała obrączka. Obrączka w tym sensie nie jest rozpoznawana jako kawałek metalu, ale jako znak miłości, która została spełniona w Chrystusie. Pomyślmy o analogii z listem miłosnym. Czy gdy dostaniesz list od ukochanej osoby, ważniejszy jest papier i atrament, czy słowa i uczucia, które te materialne elementy przekazują? Papier i atrament, czyli obrączka, są tylko nośnikiem. W niebie dusza nie potrzebuje już papieru, bo odczytuje uczucia i myśli bezpośrednio w sercu Boga. Inna analogia, album ze zdjęciami. Na ziemi, by pamiętać, potrzebujemy fotografii. Po śmierci stajemy się żywą fotografią. Nasza dusza jest żywym zapisem wszystkich aktów miłości i wierności. Bóg nas nie rozbiera z naszej historii. On ją oczyszcza i uświęca. Obrączka ślubna na ziemi była pamiątką i znakiem. W niebie to, co symbolizowała, staje się naszą rzeczywistością. Wieczną miłością i nierozerwalną jednością w Bogu. Najważniejsze, świętego Faustyna uczy nas, że miłosierdzie Boże pragnie zbawienia każdego człowieka. A wierność w małych rzeczach, takich jak życie w sakramencie małżeństwa, jest wielką rzeczą w oczach Boga. Jeśli żyliśmy tą wiernością, to symbol obrączki został spełniony w naszym duchu, a ten duch trwa na wieki. Trzy historie z dzienniczka Faustyny rzucają jasne światło na to, co dzieje się w chwili śmierci i po niej. Pokazują realność świata duchowego, w którym materialne symbole zanikają, a pozostaje tylko akt wiary i miłosierdzia. W jednej z najbardziej dramatycznych wizji opisanych w dzienniczku, siostra Faustyna została wezwana, by towarzyszyć umierającemu grzesznikowi. Nie znała tego człowieka, ale Jezus polecił jej modlić się za niego. A to, co ujrzała, na zawsze zmieniło jej spojrzenie na wagę ostatniej godziny. Był to człowiek, który wiódł życie dalekie od Boga. Faustyna widziała, jak całe zastępy demonów otoczyły jego łoże. Czekały, by porwać jego duszę w chwili jej wyjścia z ciała. Zło wdzierało się do jego umysłu, podszeptując rozpacz, cynizm i nienawiść. W tej strasznej walce czarna rozpacz zdawała się zwyciężać. Faustyna, drżąc, wstawiła się za nim z całą mocą swego serca. Zaczęła odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia, wzywając boskiego sędziego, aby zamiast surowej sprawiedliwości no przeważyło miłosierdzie. Czuła, jak jej modlitwa jest trudna, jakby była rzucona w najgęstszą ciemność. Wtedy ujrzała, jak z serca Jezusa, z obrazu miłosierdzia, Wypłynęły dwa promienie, blady i czerwony, przebijając zastępy demonów. Jezus zwrócił się do konającego: o duszo, nie trwóż się, miłosierdzie moje ogarnia cię całą. Demonów ogarnął straszliwy popłoch, uciekły z wrzaskiem wściekłości. Grzesznik w ostatnim tchnieniu przeżył moment nawrócenia. Być może przypomniał sobie matczyną modlitwę, może jakiś dawny akt wiary. W jego oczach, w obliczu śmierci, pojawił się promyk ufności. Faustyna pisała, że widziała, jak dusza tego człowieka wyszła w anielskiej asyście. Została uratowana wbrew ludzkiej nadziei, przez nieskończone miłosierdzie. Dusza, która była gotowa na potępienie, dostała ostatnią szansę. Ta wizja uświadamia nam, że nie liczy się obrączka, nie liczą się zgromadzone skarby, ale ostatni akt ufności w serca Jezusa. W tej decydującej godzinie całe niebo walczy o każdą duszę, byle tylko przyjęła łaskę. Nie wolno nam tracić nadziei, nawet dla największego grzesznika, dopóki życie, dopóty miłosierdzie. To jest główna lekcja z tej wizji. Każda modlitwa, każde westchnienie zakonających jest potężną bronią. W innej wizji Faustyna miała łaskę nawiedzenia czyśćca. Nie była to podróż w sensie fizycznym, lecz głębokie mistyczne doświadczenie. Prowadził ją tam anioł stróż, symbolicznie pokazując miejsce oczyszczenia. Faustyna znalazła się w miejscu mglistym, napełnionym ogniem, a w nim całe mnóstwo dusz cierpiących. Widziała je wielkim światłem. Nie były to straszne postacie, ale dusze ogromnie stęsknione. Dusze te modliły się gorąco, ale ich modlitwa nie przynosiła skutku dla nich samych. To jest kluczowa prawda o czyśćcu. Ci, którzy tam są, nie mogą już sobie pomóc. Tylko my możemy im ulżyć. Zapytała dusz, jakie jest ich największe cierpienie, i odpowiedziały jej jednogłośnie, że największe dla nich cierpienie to jest tęsknota za Bogiem. Z dwadzieścia. Nie fizyczny ogień, ale ból rozłąki z ukochanym. Już wiedzą, czym jest Bóg i nie mogą go jeszcze oglądać. Ogień czyśćcowy to ogień miłości, która musi spalić wszelkie, nawet najmniejsze, przywiązanie do grzechu i rzeczy ziemskich. W tym ogniu nie ma miejsca dla materialnych symboli. Obrączka nie wchodzi do czyśćca, ale wierność i miłość, której była znakiem. Jeśli była niedoskonała, musi zostać oczyszczona. Pewnego razu siostra Faustyna spotkała w czyśćcu duszę swojej zmarłej współsiostry, która przyszła prosić o modlitwę. Dusza ta cierpiała, ponieważ nie oddała się całkowicie Bogu, bo miała lęki i przywiązania. Faustyna natychmiast ofiarowała za nią cały dzień cierpień i modlitwę, a potem po kilku dniach ta sama dusza powróciła, by podziękować i powiedzieć, że dzięki jej modlitwie jest już w chwale nieba. Dockat dwadzieścia jeden. Ta historia uczy nas jedności Kościoła. Pomiędzy Kościołem pielgrzymującym, nami na ziemi, a Kościołem cierpiącym, duszami w czyśćcu, Jest żywa więź miłości. Ta więź jest silniejsza niż śmierć, silniejsza niż materialne pamiątki. Miłość małżeńska, przeżyta w łasce, nie znika. Ona staje się motywem do modlitwy za duszę ukochanego męża czy żony. To jest prawdziwe rozpoznanie. Rozpoznanie nie obrączki, ale potrzeby miłości. W czyśćcu nie ma rzeczy ziemskich. Są tylko duchy w oczekiwaniu. Pamiętajmy o tym długim oczekiwaniu dusz czyśćcowych i nie szczędźmy im pomocy. Chociaż Faustyna nie opisuje swojego sądu, który oczywiście nastąpił w chwili jej śmierci, to jednak w wielu fragmentach dzienniczka Jezus mówi o tym wydarzeniu. Daje nam głębokie wgląd w to, jak sąd szczegółowy wygląda z boskiej perspektywy. Jezus wielokrotnie podkreśla, w ostatniej godzinie nic dusza nie ma na swą obronę, prócz miłosierdzia mojego. D C tysiąc siedemdziesiąt pięć. Nie ma tam adwokatów, nie ma pieniędzy, nie ma ziemskich tytułów i nie ma obrączek. Jest tylko dusza w całej nagości prawdy i Bóg w swoim miłosierdziu. Jezus powiedział Faustynie, miłosierdziem swoim ścigam grzeszników na wszystkich drogach ich i raduje się serce moje, gdy oni wracają do mnie. Zapominam o goryczach, którymi poili serce moje, a cieszę się z ich powrotu. D C siedemdziesiąt osiem. Sąd jest więc chwilą prawdy, ale przede wszystkim chwilą nadziei. Dusza widzi całe swoje życie w promieniach serca Jezusa. W tym świetle miłość małżeńska, jeśli była prowadzona w łasce, staje się długą listą aktów miłości bliźniego. Każde wybaczenie, każda ofiara, każde wspólne podniesienie krzyża to skarby wieczne. W tej wizji dusza nie szuka obrączki na palcu. Patrzy na swoje serce, które powinno być żywą obrączką. Znakiem wierności nie tylko współmałżonkowi, ale Bogu, który ten związek uświęcił. Faustyna uczy, że miłosierdzie jest tym, co może uprzedzić sąd sprawiedliwości. Jezus powiedział, jeżeli dusza nie czyni miłosierdzia w jakikolwiek sposób, nie dostąpi miłosierdzia mego w dzień sądu. O, gdyby dusze umiały gromadzić sobie skarby wieczne, nie byłyby sądzone, uprzedzając sądy moje miłosierdziem. dwadzieścia trzy siedemnaście. Jak to zrobić w kontekście małżeństwa? Przez codzienne akty miłosierdzia. Cierpliwość, przebaczenie, wierność, modlitwę za współmałżonka, wychowanie dzieci w wierze. To są prawdziwe skarby, które wchodzą z nami w wieczność. W chwili sądu dusza rozpoznaje nie obrączkę, ale ślady miłości, które wypaliły się w jej wnętrzu. Czy ta miłość była egoistyczna, czy ofiarna? To jest jedyna miara, którą przyjmuje sędzia. Sąd szczegółowy to nie straszna rozprawa, lecz czułe, ale stanowcze spotkanie z miłością, przed którą całe nasze życie staje się jasne i przejrzyste. To jest chwila prawdy, która prowadzi do wiecznej radości lub bolesnego oczyszczenia, albo ostatecznego odrzucenia. Oto pięć kluczowych rzeczy, których Faustyna nauczyła nas o życiu po śmierci, sądzie i więziach. Prymat miłosierdzia nad sprawiedliwością. Wyjaśnienie. Objawienia Faustyny stanowią kulminację Bożej pedagogiki. To przypomnienie, że choć Bóg jest sprawiedliwy, Jego miłosierdzie jest Jego największym atrybutem. Nie oznacza to unieważnienia grzechu, ale otwarcie drogi powrotu, nawet w ostatniej chwili. Jezus chce, by świat Go poznał nie jako surowego sędziego, ale jako czułego Ojca. Ten prymat miłosierdzia jest fundamentem nadziei dla każdego, kto grzeszył, a w małżeństwie jest jedyną podstawą dla ciągłego przebaczenia. Bez niego miłość by upadła. Cytat z Faustyny. Nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia. Zocy osiemdziesiąt trzy. Implikacja praktyczna. Nie bój się Boga, bój się grzechu, który cię od Niego oddziela. W każdym konflikcie z bliźnim, zwłaszcza ze współmałżonkiem, pierwszy wyciągnij rękę. Bądź narzędziem miłosierdzia. To przyspieszy twoje uświęcenie. Waga ostatniej godziny. Wyjaśnienie: życie nie kończy się na ostatnim tchnieniu. Ono się rozstrzyga w tym momencie. Wizja umierającego grzesznika pokazuje, że łaska nawrócenia jest dostępna do samego końca, ale jest wielka walka o każdą duszę. W tej godzinie demony usiłują podsunąć rozpacz i nieufność, a jedyną obroną jest całkowita ufność w miłosierdzie Boże. To, co robimy dla konających, ma wieczną wartość. Cytat z Faustyny. W ostatniej godzinie nic dusza nie ma na swą obronę prócz miłosierdzia mojego. Szczęśliwa dusza, która przez całe życie zanurzała się w zdroju miłosierdzia, bo nie dosięgnie jej sprawiedliwość. Z A S tysiąc siedemdziesiąt pięć. Implikacja praktyczna. Módl się gorliwie za konających. Odmawiaj koronkę w ich intencji. To najpotężniejszy akt miłosierdzia, jaki możesz uczynić. Nigdy nie trać nadziei na zbawienie dla tych, którzy wydają się najbardziej zatwardziali. Pamięć i tożsamość duszy. Wyjaśnienie. Dusza po śmierci zachowuje swoją pamięć i tożsamość. Tożsamość nie jest związana z materią, obrączką, ciałem, ale z duchem i historią relacji. W sądzie szczegółowym dusza widzi całe swoje życie w świetle boskiej miłości. Odtwarza się prawdziwy stan jej serca. Miłosierdzie Boże nie wymazuje naszego życia. Ono je osądza i oczyszcza. Zatem miłość małżeńska, jeśli była uświęcona, jest widoczna w wieczności, jako akt wierności i miłości bliźniego. Cytat z Faustyny. O jak straszna jest godzina, w której widzieć trzeba wszystkie czyny swoje w całej nagości i nędzy. Nie ginie z nich ani jeden.
Dzek czterysta dwadzieścia cztery. Implikacja praktyczna. Żyj tak, by każdy dzień mógł być pokazany w tym świetle bez wstydu. Traktuj każdy akt miłości, zwłaszcza w małżeństwie, jako wieczny skarb. Twoje małżeństwo to twój dzienniczek, który będzie czytany w niebie. Więź i pomoc duszom czyśćcowym. Wyjaśnienie: czyściec jest stanem bolesnej tęsknoty za Bogiem, a nie karą jako taką. Dusze tam przebywające nie mogą już sobie pomóc, ale są całkowicie zależne od naszej modlitwy. Jest to żywy dowód na istnienie Komunii Świętych. Między nami a nimi jest realna komunikacja poprzez modlitwę i ofiarę. To najczystszy akt miłości bliźniego, który możemy wykonać. Cytat z Faustyny. Te dusze modlą się bardzo gorąco, ale bez skutku dla siebie. My tylko możemy im przyjść z pomocą. Zaczyk dwadzieścia. Implikacja praktyczna. Pamiętaj o zmarłych, zwłaszcza o swoich bliskich. Modlitwa, ofiara, a przede wszystkim komunia święta w ich intencji to największy dar, który skraca ich cierpienie i wprowadza do nieba. To jest prawdziwe duchowe rozpoznanie i wsparcie dla bliskich w wieczności. Ostateczne kryterium. Miłosierdzie, wyjaśnienie. Jezus jasno określił warunek otrzymania miłosierdzia. Mówi, że będziemy sądzeni z tego, czy sami byliśmy miłosierni. To jest praktyczna strona Jego nauczania. Wszelka nasza wiedza, modlitwy, nawet pobożne praktyki nie zastąpią czynnej miłości bliźniego. To jest klucz do nieba. To jest prawdziwa waluta w wieczności. Nasze ziemskie życie ma być nieustanną szkołą miłosierdzia w stosunku do bliźnich, szczególnie w rodzinie i w małżeństwie. Cytat z Faustyny. Jeżeli dusza nie czyni miłosierdzia w jakikolwiek sposób, nie dostąpi miłosierdzia mojego w dzień sądu. tysiąc trzysta siedemnaście. Implikacja praktyczna. Zadaj sobie pytanie, czy jestem miłosierny dla mojego współmałżonka, dzieci, sąsiadów? Staraj się każdego dnia wykonać choć jeden uczynek miłosierdzia co do duszy, na przykład przebaczenie, pocieszenie, i co do ciała, na przykład pomoc, obdarowanie. To przygotowuje cię na spotkanie z Królem Miłosierdzia. Wiedząc już, co jest najważniejsze w obliczu wieczności, musimy przełożyć to na konkretne czyny. Święta Faustyna pozostawiła nam trzy proste, ale potężne praktyki, które są narzędziami ratunku w tej ostatniej godzinie i każdego dnia. Przemiana jeden. Koronka do Bożego Miłosierdzia. Jezus przekazał Faustynie tę modlitwę, mówiąc: odmawiaj nieustannie tę koronkę, której cię nauczyłem. Przez odmawianie tej koronki zbliżasz do mnie ludzkość. pięćset czterdzieści jeden. Jest to modlitwa odmawiana na zwykłym różańcu. Rozpoczynamy od Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo i wierzę w Boga. Następnie na dużych paciorkach zamiast Ojcze Nasz Wieczny Ojcze, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Na małych paciorkach zamiast zdrowaś Maryjo. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Kończymy trzykrotnym powtórzeniem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Modlitwa końcowa, nieobowiązkowa, ale zalecana. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Ta koronka jest ostatnią deską ratunku dla grzeszników i tarczą ochronną w godzinie śmierci. Przemiana dwu, spowiedź, uprzedzenie sądu, spowiedź to drzwi miłosierdzia otwierane na oścież. Jest to najważniejszy akt uprzedzający sąd Boży. Jezus mówił do Faustyny o ogromnej sile tego sakramentu. Powiedział, kiedy przystępujesz do mnie w sakramencie pokuty, bądź pewna, że wylewam na twoją duszę strumienie mojej krwi i wody, które wyszły z mego serca. Z jako tysiąc sześćset dwa. Przygotowanie. Rachunek sumienia w świetle Słowa Bożego, żal za grzechy, konieczny i postanowienie poprawy. Realizacja wyznanie wszystkich ciężkich, śmiertelnych grzechów i lekkich, powszechnych. Zaufanie w moc rozgrzeszenia, przyjęcie pokuty. Modlitwa, akt skruchy. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Żałuję, że Cię obraziłem. Postanawiam poprawę i proszę o Twoje miłosierdzie. Ufam, że Twoja krew i woda obmyją moją duszę. Spowiedź jest bezpośrednim dowodem na to, że materialne symbole nie mają znaczenia, bo liczy się stan duszy. Po spowiedzi jesteśmy w śniegu bieli, gotowi na spotkanie z Panem. Przemiana trzy. Godzina miłosierdzia. Jezus poprosił Faustynę o szczególne uczczenie godziny Jego śmierci, godziny, w której wylało się miłosierdzie dla świata. Powiedział, w tej godzinie niczego nie odmówię duszy, która mnie prosi przez mękę moją. Zesy trzysta dwadzieścia. Postawa o piętnastej. Na chwilę przerwij swoje zajęcia. Działanie, rozważaj mękę pańską. W miarę możliwości uklęknij. Włącz się w jego ból, jego opuszczenie. Modlitwa, możesz odmówić koronkę, możesz po prostu wezwać jego miłosierdzia. Modlitwa, prosta inwokacja. Jezu, w tej godzinie Twojej śmierci ofiaruję Ci mój ból, moje grzechy, moją rodzinę, przez Twoją bolesną mękę. Okaż nam swoje miłosierdzie. To jest chwila, w której możesz najmocniej wstawiać się za konających, za grzeszników i za duszę, która rozpoznała swoją obrączkę, jako znak spełnionej miłości w Bogu. Po tej długiej podróży przez objawienia świętej Faustyny Musimy zadać sobie ostatnie, najtrudniejsze pytania. Jak to wszystko zmienia moje codzienne życie? Czy ja naprawdę ufam Bożemu miłosierdziu? Czy ciągle żyję w lęku przed Jego sprawiedliwością? Czy moja miłość do bliźniego, zwłaszcza do najbliższych, jest miłością, która zostawi ślad w wieczności, czy tylko ziemskim przywiązaniem? Czy świadomość wagi ostatniej godziny sprawia, że każdy dzień staje się darem, a nie tylko czekaniem na koniec? Co konkretnie zrobię dziś, by uprzedzić sąd miłosierdziem? Czy zrezygnuję z jakiegoś osądu? Czy okażę przebaczenie? Czy pamiętam o duszach w czyśćcu? Czy w egoizmie myślenia o własnym zbawieniu zapominam o tych, którzy sami sobie pomóc nie mogą? Śmierć nie jest końcem miłości. Jest uświęceniem miłości, która była prawdziwa. Czy dusza rozpozna obrączkę? Nie, ale rozpozna miłość. Tę miłość, którą obrączka symbolizowała, a którą Bóg zaszczepił w naszych sercach. Święta Faustyna to ostatni dzwonek, wzywający do ufności. Nie czekajcie na sąd. Otwórzcie swoje serca teraz. Wezwijcie to miłosierdzie, które Jezus zechciał nam objawić. Proszę, zróbcie to teraz. Napisz w komentarzu: Jezu, ufam Tobie, niech miłosierny Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty, błogosławi was i umocni w codziennym życiu, abyście, niezależnie od symboli, rozpoznali miłość w godzinie śmierci. Amen.